Siemano widzowie. Jeszcze dzisiaj, może to będzie ostatni filmik, może nie. Ale subskrybujecie jak szaleni. Widzę, że chcecie oglądać moje filmy i tacy z Minecrafta, więc możemy nagrywać. Każda subskrypcja to jeden filmik więcej. Na razie mamy tak mało subskrypcji z tatą z Minecrafta, ale to się zmieni. Jak ktoś nie chce filmów, to niech zostawi lajka do góry, a jak ktoś chce filmy, to niech zostawi suba. A ja miałem tylko to powiedzieć, ale widzę, że lubicie filmy, więc możemy mianowicie pójść w świat, oczywiście minecraftowy. Aha, wow. W ogóle mam taką nową elitrę. Kto nie widział w nowym odcinku, co był już nagrany. Mam taką nową elitrę. Nie mam fajerwerki, a mam fajerwerki. Jak ktoś nie widział też pozostałego odcinku, to mam ich więcej, tych fajerwerek. Oczywiście zostawiamy subskrypcję z dzwoneczkiem. I bez dzwoneczka też, i w ogóle lajka. To nie nasz domek. A my mamy tam ten najbardziej zniszczony z całej wioski. Ciekawe czemu. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to napiszcie, jak się stało to, że tu nie ma dwóch drewna i tu nie ma dwóch drewna. Dwa kawałki drewna brakuje z jednej strony i z drugiej. Tu mam jakieś drewno. Skraftowałem sobie w ogóle diamentowy secik. I tu mam zbrojkę. Widzicie, ile mam fajerwerek? Jeszcze tu mam. Stąd sobie dołożymy fajerwerek. Mamy 58 fajerwerek. Oczywiście sobie widzowie odłożymy nasz kilofik albo weźmiemy ze sobą.
I lecimy podbijać inne kraje w Minecrafcie. Wszystkie wioski musimy znaleźć. Wioski z kowalem muszą być. Chociaż rzadko występują. Lecę tak teraz i nie marnuję fajerwerek. Różowy las, ale nie mam siekiery. Więc teraz olać las i idziemy do wioski. Tak, kowal. Aha. W porządku. Czyli nie mam nic. No i git. Widzowie, przepraszam za to, co teraz robię, ale muszę wyjść na kreatywa. Czyli na ten specjalny tryb i stamtąd sobie weźmiemy elitrę. Bo teraz nie będziemy chodzić po całym świecie z itemkami i szukać wioski. Więc muszę to zrobić. Wychodzimy z serwera. To jest nasz serwer. Świat nauki, bo tu się uczymy grać w Minecrafta. W sensie ja już umiem. Różne światy. Oczywiście to jest tylko nazwa, więc nie próbujcie na nie wchodzić. Po prostu jakbyśmy kliknęli tą kredeczkę i wbili na dane, to by się pokazało, jak można na to wejść, a my tego nie robimy. Może na 1000 subskrypcji to zrobimy. Oczywiście nie pokazuję wam, tylko... Ale to tylko będzie chwilka. Musimy znaleźć tamtą wioskę. Widzicie, jestem tutaj. Mogę latać, bo jestem na kreatywie. Ale bardzo was przepraszam, widzowie, za to, co musiałem zrobić. Gdybyśmy nie zginęli, to byśmy nie musieli. Tam, gdzie była ta wioska.
Tu jest wioska. Musimy na pewno więcej elitr. No i teraz nie ma opcji, żebym zginął. Tu zginęliśmy. Boże. No dobra, skoczyłem sobie do tego kowala. Oczywiście do... Dobra, może być. Mamy drugi kilo. Oczywiście na drogę byśmy musieli sobie jakoś... Sorki za to, co teraz muszę zrobić. Ale to muszę zrobić. Muszę wziąć kilka elitr, bo ja też nie będę ciągle jeździł w kółko tyle razy. Więc idziemy do naszego... Włączamy oczywiście survivala. Bardzo przepraszam za to, że musieliśmy na kreatywie, ale gdybyśmy nie zginęli, to by tego nie było. No i jesteśmy. Czekaj, gdzie my jesteśmy? Mhm. Dobra, idziemy się przespać. Aha, jeszcze nie można. Dobra, zwiedzamy sobie tą wioskę. Póki tu jesteśmy. Wszystko bierzemy. Wszyściutko. Wszystkie skrzynki musimy wziąć. I to jeszcze noc nam to utrudni, więc... Oj, ten kreatyw wszystko zepsuł. W sensie to, że tu leciałem, to też zepsuło. To nie wina kreatywa, że zginąłem. W sensie, gdyby nie kreatyw, to by był problem, ale kreatyw mi uratował życie. Oczywiście minecraftowe. I teraz najgorzej, bo nie wiem, gdzie lecieć. Ale chyba gdzieś tam.
Tak dobrze lecimy. Ale dużo fajerwerek maluję. Marnuję. Już mi po tym zginięciu się wszystko myli. Skaczymy se. Po co ja to zrobiłem? Nie, teraz tu musimy pakować nasze itemki. Skrzynka chyba można tutaj. Tak. Skąd my mamy łuk? Czekaj. Co się tu... Gdzie moje emeraldy? Mamy elitrę? Mamy. Zdejmijmy tylko buty. Do zobaczenia w następnym odcinku. Następny odcinek nie będzie oczywiście z kreatywem. I wpadajcie na kanał Tata i Syn, bo oczywiście tata z Minecrafta se to zmienił tą nazwę, więc do następnego.